Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to gra Doniczki. Jest to bardzo fajna gra, którą osobiście bardzo lubię. Jest ona od 1 do 5 osób, od 10 lat i na 30-45 minut. W pudełku mamy jak zawsze instrukcję do gry Doniczki. Mamy 60 kart pomieszczeń w 5 kolorach, 10 kart pomocy dla każdego gracza, 60 kart roślin i są one bardzo ładnie narysowane. Mamy również żetony, które będziemy losować z woreczka i tutaj mamy 3 żetony zielone oraz żetony przedmiotów i tych przedmiotów jest 8. Karty celów różnego rodzaju, 36 żetonów doniczek, 36 żetonów ręki do roślin, schowek dla każdego gracza, notesik do punktacji i mamy właśnie 60 takich drewnianych znaczników bujności oraz jeszcze woreczek płócienny. No i widzimy, że mamy bardzo dużo gatunków roślin. Bardzo fajna gra. Aby przygotować rozgrywkę do gry doniczki, to tutaj po prostu tasujemy nasze karty pomieszczeń oraz karty kwiatów. Następnie wykładamy 4 karty kwiatów oraz 4 karty pomieszczeń i układamy je w ten sposób, że tutaj mamy u góry kwiaty, a na dole mamy pomieszczenia. Jeśli chodzi o te żetony, to również z naszego woreczka losujemy 4 żetony, czyli po prostu te wszystkie nasze żetony malutkie wkładamy do woreczka, a następnie losujemy 4 z nich i po kolei wykładamy właśnie te żetony. Tutaj mamy jeszcze znaczniki bujności oraz znaczniki ręki do kwiatów, doniczki terakotowe i one zawsze biorą udział w każdej rozgrywce. Używamy wszystkie te doniczki terakotowe, obojętnie czy gramy w dwóch graczy, czy trzech, czterech, czy pięciu graczy. Każdy gracz otrzymuje jedną kartę właśnie rośliny i jedną kartę pomieszczenia. I właśnie bierzemy te karty losowo, czyli każdemu rozdajemy jedną kartę pomieszczenia i jedną kartę rośliny. Oprócz tego dostajemy jeszcze schowek na przedmioty nasze, czyli tutaj będziemy mogli dać jeden z przedmiotów, którego nie będziemy chcieli w danym momencie ułożyć na naszej siatce, to będziemy mogli sobie przechować taki jeden przedmiot. A tutaj na dole możemy sobie przechować żetony ręki do roślin, czyli tutaj te żetoniki, rączki. Dostajemy również karty pomocy, każdy gracz. Tutaj mamy wszystko dokładnie rozpisane, co robimy w naszej rundzie. I tutaj drugi gracz też otrzymał Kartę pomieszczenia, kartę rośliny i schowek na jeden przedmiot oraz żetony ręki do roślin. I jeśli chodzi właśnie o te żetony ręki do roślin, to pierwszy gracz nie otrzymuje żadnych żetonów, natomiast drugi, trzeci, czwarty gracz otrzymują po jednym takim żetonie, a ostatni gracz, czyli ostatnia osoba po prawej stronie pierwszego gracza, czyli ostatni gracz, który będzie brał udział w rozgrywce, otrzymuje dwa żetony ręki do roślin. Czyli ten gracz otrzymał dwa żetony ręki do roślin, bo to jest drugi gracz i przy okazji ostatni, bo przygotowałam rozgrywkę dla dwóch graczy. Na sam koniec jeszcze musimy przygotować nasze doniczki, które będą nam punktowały. I zasada jest bardzo prosta. Gdy gramy w 5 graczy, to używamy wszystkich doniczek każdego rodzaju, czyli takie właśnie z trzema punktami, z jednym punktem i z dwoma punktami. Gdy gramy w 4 graczy, to używamy 5 doniczek wszystkich rodzajów. Gdy gramy w 3 graczy, to używamy 4 doniczek każdego rodzaju, a gdy gramy w 2 graczy, używamy 3 doniczek każdego rodzaju. A gdy gramy solo, czyli gramy w pojedynkę jako jeden gracz, to używamy 4 rodzajów doniczek każdego rodzaju. I te nasze doniczki kładziemy gdzieś z boku i w rozgrywce dla dwóch graczy mamy właśnie po 3 doniczki każdego rodzaju. I jeszcze gracze muszą sobie ułożyć jakoś kartę do pomieszczenia, zawsze muszą sąsiadować te karty jednym bokiem. I będziemy chcieli właśnie tak ułożyć, żeby dostać żeton bujności. Czyli tutaj widzimy, że mamy słoneczko oraz taki symbol, czyli jak ułożymy sobie kartę tutaj lub tutaj, to otrzymamy jeden żeton bujności. I my sobie właśnie ułożymy tę kartę tutaj i dostaniemy jeden żeton bujności. I kładziemy sobie na naszej karcie. I właśnie rozgrywkę rozpocznie osoba, która ma roślinę, która wymaga więcej żetonów bujności. Czyli tutaj będzie pierwszy gracz, a tutaj będzie drugi gracz, bo on tutaj ma piątkę. I on sobie również będzie chciał dopasować jakąś tę kartę. I on sobie da ją tutaj do góry. I również otrzyma żeton bujności, bo zauważcie, że tutaj mamy taki symbol i tutaj przyłożyliśmy do tego symbolu. Czyli jak najbardziej otrzymujemy jeden żeton bujności. Naszym zadaniem w grze doniczki jest odpowiednie dobieranie kart kwiatów oraz kart pomieszczeń i układanie takiej siatki w formie szachownicy, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Czyli przykładowo tutaj będziemy mogli położyć kartę pomieszczenia, a tutaj kartę kwiatów. Nigdy nie może być tak, że sąsiaduje ze sobą karta pomieszczenia z kartą pomieszczenia. Czyli przykładowo teraz mogłabym umieścić tylko i wyłącznie kartę pomieszczenia tutaj. Nigdy nie mogę właśnie umieszczać karty pomieszczenia przy innej karcie pomieszczenia. I tak samo karta kwiatków nie może sąsiadować właśnie z inną kartą kwiatów, tylko musimy ją dopasować do jakiegoś tam pomieszczenia. I najlepiej zwracać uwagę właśnie na ten symbol, który znajduje się u góry, u każdego kwiatka, żeby dopasowywać właśnie do tych pomieszczeń te kwiaty w zależności jaki mają symbol, bo wtedy otrzymujemy żetony bujności i zdobywamy punkty. A jak ukończymy taką kartę, to zabieramy sobie doniczkę i dostajemy dodatkowe punkty. I każda następna karta musi sąsiadować bokiem z inną kartą. Nie możemy tych kart kłaść poziomo, ani ich przestawiać w późniejszych etapach. Po prostu jak już raz coś ułożymy, to tak to zostaje na koniec gry. I układamy sobie taką siatkę 3 na 5, czyli 3 karty pionowo i 5 kart poziomo. Ale do czego potrzebujemy te nasze żetony ręki do roślin? Gdy mamy takie żetony, możemy je wydać na początku naszej tury do puli ogólnej, żeby odświeżyć nasz rynek. Czyli przykładowo usuniemy sobie tę kartę, tę kartę i tę kartę, bo nie chcemy przykładowo tych kart i sobie wyłożymy inne karty i być może one bardziej nam przypasują. Kolejną możliwością wykorzystania naszych żetonów ręki do roślin jest usunięcie odpowiedniej ilości żetonów, czyli przykładowo nie odpowiada nam ten ptaszek, nie odpowiada nam ta rybka. Równie dobrze możemy wszystkie nasze żetony usunąć i losujemy odpowiednią ilość nowych żetonów z woreczka, dokładnie tyle, ile nam brakuje pomiędzy naszymi kartami. Czyli to jest właśnie druga możliwość, jeśli chodzi o nasze żetony. Trzecia możliwość to jest po prostu, że wydajemy sobie dwa żetony ręki do roślin i sobie dodajemy do naszego kwiatka, bo przykładowo nam brakuje żeton bujności. Bo jak zdobędziemy 5 żetonów bujności, otrzymamy 5 punktów i będziemy mogli sobie zabrać taką doniczkę z punktami, czyli warto układać karty w ten sposób, żeby dostawały te żetony bujności. I czwarta możliwość wykorzystania właśnie tych żetonów ręki do roślin jest taka, że po prostu sobie zabieramy przykładowo ptaszka i kartę z innej kolumny, czyli na przykład chcemy żółtą, bo jak najbardziej możemy potem tego ptaszka położyć na tej karcie. Dostajemy więcej punktów, gdy dopasowujemy żeton w odpowiednim kolorze do karty w odpowiednim kolorze. Oczywiście również możemy położyć tutaj tę rybkę na żółtej karcie i tutaj nie ma żadnego problemu, bo dostajemy punkty również za rodzaje naszych przedmiotów w naszym domu, bo my układamy właśnie siatkę z naszych roślin oraz pomieszczeń 3 na 5, a następnie liczymy punkty nie tylko za pomieszczenia, czy są dopasowane do kwiatów, ale również otrzymujemy punkty dodatkowe, gdy mamy dopasowany żeton kolorem do naszego pomieszczenia, czyli w tym przypadku taki ruch byłby jak najbardziej wskazany, czyli wydałam dwa żetony ręki do roślin i sobie wzięłam kartę stąd oraz żeton stąd. Czyli podsumowując, gdy użyjemy dwóch żetonów ręki do roślin, to możemy sobie dodać jeden znacznik bujności na naszej roślince, albo kasujemy tyle kart, ile chcemy i wykładamy karty, które nam bardziej przypasują. Możemy też wziąć sobie żeton i na przykład kartę z innej kolumny. Kolejna możliwość to skasowanie tyle żetonów, ile chcemy, a następnie wylosowanie tyle żetonów, ile usunęliśmy z naszego woreczka. I właśnie w ten sposób wykorzystujemy nasze żetony rąk.
Mamy trzy rodzaje żetonów zielonych i tutaj mamy nawóz, łopatka i taka konewka. I jeśli weźmiemy sobie nawóz i będziemy chcieli go wykorzystać na wybranej roślinie, ta roślina dostaje 3 znaczniki bujności. Czyli mamy w tym momencie już 4 i ta roślina byłaby ukończona. Więc taki nawóz jest całkiem atrakcyjny, bo możemy sobie jedną roślinę wzrosnąć aż o 3 poziomy. Jak użyjemy łopatki, to możemy dodać po jednym żetonie bujności na 3 różnych roślinach. A gdy mamy taką konewkę, to sobie dajemy ją do jakiegoś pomieszczenia na chwilę i wtedy otrzymują znacznik bujności wszystkie rośliny, które są wokół właśnie tego pomieszczenia, czyli otrzymałby znacznik bujności ten kwiatek oraz ten kwiatek, ponieważ one sąsiadują z tym pomieszczeniem. I mamy tutaj konewkę, która właśnie wszystkie sąsiadujące z tym pomieszczeniem karty nawadnia i daje jeden znacznik bujności. Oprócz żetonów zielonych, które możemy wykorzystać, żeby nasze rośliny rosły, to mamy jeszcze 9 rodzajów żetonów, takich, które kładziemy właśnie na kartach pomieszczeń i one będą nam dawały dodatkowe punkty, zwłaszcza jeśli dopasujemy je kolorystycznie. I tutaj mamy właśnie kanapę, lampę, obraz, stół, psa, kanarka, kota, rybkę i fotel. I na koniec gry, zgodnie z kartą punktacji, jest to istotne, bo jak zdobędziemy 8 przedmiotów na naszej siatce 3 na 5, to otrzymamy aż 25 punktów. W każdym razie warto na to zwrócić uwagę przy punktacji, że im więcej różnych przedmiotów, tym lepiej, bo dostajemy wtedy dodatkowe punkty. I tak samo mamy tutaj kolekcjoner i dekorator, że jeśli będziemy mieli różne pomieszczenia na naszej siatce, to też wtedy dostajemy 3 punkty dodatkowe. I jeśli różne rodzaje roślin, to też dostajemy 3 punkty za dekoratora i właśnie kolekcjonera, że mamy różne rodzaje roślin i różne rodzaje pomieszczeń. W swojej turze gracz po prostu wybiera sobie jeden z dostępnych żetonów, a następnie przypisaną do niego kartę, no chyba że skorzysta z żetonów ręki do roślin. I przykładowo właśnie sobie pierwszy gracz weźmie te żółte pomieszczenie, bo ma tutaj żółtego kwiatka i będzie chciał te pomieszczenie ułożyć sobie tutaj. Dzięki temu dopasowaliśmy symbol do naszego kwiatka, a więc otrzymujemy jeden znacznik bujności. Oprócz tego jeszcze dostajemy taki żeton, ale my na razie nie będziemy go chcieli dawać ani tutaj, ani tutaj, bo chcemy dać ten żeton rybki na właśnie pomieszczeniu granatowym. Więc sobie przechowamy ten żeton tutaj. Następnie musimy wylosować nowy żeton i właśnie go wylosowaliśmy oraz dobrać kolejną kartę pomieszczenia. I to jest znowu żółte pomieszczenie. I teraz przeszłaby kolej na drugiego gracza, czyli jak widzimy, jest to bardzo proste. I teraz właśnie drugi gracz wybierze sobie granatowe pomieszczenie, ponieważ ma tutaj granatowego kwiatka i on będzie chciał właśnie sobie też dopasować może w ten sposób, żeby właśnie otrzymać znacznik bujności, bo dopasowaliśmy symbol Tutaj do naszych kart. I mamy już dwa znaczniki bujności. Oprócz tego otrzymujemy łopatkę, ale również nie musimy jej od razu wykorzystywać, tylko możemy sobie ją przechować na bardziej dogodny moment. Możemy tylko jeden przedmiot zachować, więc więcej przedmiotów nie będziemy mogli zachowywać. I teraz znowu sobie dobieramy kartę i następnie losujemy sobie jakiś żeton. I to jest piesek. I taka ważna uwaga, za każdym razem, gdy zabierzemy jakieś pomieszczenie, a tutaj w tym przypadku zabraliśmy te pomieszczenie i te pomieszczenie, to na karcie, która należała do pary tego pomieszczenia albo tego kwiatka, kładziemy znacznik ręki do roślin, czyli ta ręka powinna wylądować tutaj i druga tutaj, bo zabraliśmy sobie pomieszczenie stąd i stąd. I dlatego teraz to uzupełniam. Teraz pierwszy gracz sobie wybierze ten żółty żeton oraz ten kwiatuszek. Jakoś tutaj po tej stronie, żeby nam pasowała symbolem, czyli dostajemy jeden znacznik bujności. I oprócz tego bierzemy sobie żeton żółty tutaj na to pomieszczenie, żeby dostać więcej punktów, wiadomo. Następnie musimy położyć znacznik bujności na tej karcie, ponieważ zabraliśmy kartę stąd. Ta karta została olana, można tak sobie to skojarzyć. A więc musimy dać znacznik bujności, żeby karta z danej pary była bardziej atrakcyjna. I jeszcze oczywiście losujemy sobie jakiś żeton. A drugi gracz wyda sobie dwa znaczniki ręki do roślin, bo nie podobają mu się te żetony, a więc usuwa je i wylosuje sobie nowe. No i tym razem drugi gracz już sobie musi wziąć jakąś kartę, a więc weźmie sobie tę kartę. Następnie weźmie sobie ten żeton i tę kartę sobie umieści tutaj, żeby pasowały mu symbole i rzeczywiście mu pasują, bo mamy tutaj słoneczko, na karcie też mamy słoneczko i takie ciemne brązowe tło i tutaj również mamy ciemno-brązowe tło, a więc dostajemy dwa znaczniki bujności na tej roślince. Oprócz tego do swoich zasobów dostajemy znacznik ręki do roślin i jeszcze sobie wykorzystamy tę łopatkę, żeby jej nie zmarnować, bo niestety mamy tylko jedno miejsce, a my chcemy sobie tę kanapę na razie przechować. I dostajemy sobie po jednym znaczniku jeszcze na naszych roślinkach. 1 i 2. I w ten sposób nie zmarnowaliśmy naszej łopatki, bo tylko jedno miejsce mamy na jeden przedmiot. I teraz jeszcze uzupełniamy, czyli dajemy tutaj rękę do roślin, losujemy jakiś żeton. I to jest znowu konewka. No i losujemy oczywiście jeszcze kartę z wierzchu talii. Pierwszy gracz zabierze sobie ten żeton oraz tę kartę i będzie chciał umieścić ją w taki sposób, żeby pasowało do pomieszczenia. No chociażby tutaj pasuje i dostajemy jeden znacznik bujności, bo mamy słoneczko na naszej karcie. Zresztą my mamy wszystkie symbole akurat na tej karcie. Dostaliśmy też jedną rączkę. No i tutaj wykorzystujemy od razu nasz żeton, czyli dostaje jedna wybrana roślinka, aż 3 żetony bujności. Czyli przykładowo będziemy chcieli pomóc tej roślince. I dzięki temu mamy tutaj teraz 3 plus 2 to jest 5, czyli ukończyliśmy tę roślinkę. Oznacza to, że zabieramy sobie pierwszą doniczkę z 3 punktami. I ta roślinka jest już ukończona. Dostajemy dodatkowe punkty właśnie za doniczkę oraz dostaniemy te punkty tutaj, czyli 5 punktów plus 3, 8 punktów otrzymamy co najmniej za tę roślinkę. Teraz jeszcze tylko kładziemy rączkę, losujemy nowy żeton oraz wykładamy nową kartę. Drugi gracz zabierze sobie te pomieszczenie oraz ten żeton, ale żeby móc ten żeton użyć, to musiałby mieć żółte pomieszczenie, żeby mieć więcej punktów. Natomiast my oczywiście możemy położyć równie dobrze tutaj ten żeton i nic się nie stanie. Ale my chcemy zrobić więcej punktów, dlatego damy te pomieszczenie tutaj. Dopasowaliśmy symbolem, a więc dostajemy jeden znacznik bujności na naszą kartę. I teraz sobie zrobimy taką podmianę i dajemy swój fotel tutaj, będzie bardziej pasował, a naszą lampę żółtą przechowujemy i przyda się na inny moment. I teraz jeszcze dodajemy znacznik tutaj, losujemy jakiś żeton i wykładamy kolejną kartę. Teraz kolej na pierwszego gracza, jemu się nie podobają ani karty, ani żetony, ale coś musi wymyśleć, bo ma tylko jedną rękę do roślin, czyli nie odświeży sobie rynku ani żetonów, więc weźmie sobie te pomieszczenie i ten żeton. Najpierw sobie umieścimy te pomieszczenie i damy je tutaj, żeby zdobyć znacznik bujności na naszej karcie. Teraz sobie tu damy jeszcze naszą rączkę na przyszłość i jeszcze teraz weźmiemy sobie nasz żeton i od razu jakąś roślinkę wzbogacimy i damy 3 znaczniki bujności tutaj na tą kartę. I mamy już teraz 4 znaczniki, brakuje nam jeszcze 4. I teraz dajemy sobie jeszcze rączkę tutaj, losujemy żeton i wykładamy kolejną kartę. Drugi gracz skusi się na tę kartę, weźmie sobie kwiatek oraz konewkę. Następnie da ten kwiatek sobie tutaj, bo tutaj rzeczywiście pasuje, bo mamy symbol zarówno taki, jak i taki, a więc dostajemy 2 znaczniki bujności. Oprócz tego chcemy dać sobie konewkę w tym pokoju, czyli każdy nasz kwiatek sąsiadujący dostanie po jednym znaczniku bujności. Czyli raz, dwa, trzy. Na koniec jeszcze musimy dołożyć sobie rączkę do tego pomieszczenia, wylosować jakiś żeton i tym razem jest to fotel oraz wyłożyć kolejną kartę. W grze doniczki zależy nam na różnych pomieszczeniach i na różnych gatunkach kwiatów, dlatego weźmiemy sobie teraz te pomieszczenie i ten żeton. Ten żeton od razu kładziemy sobie tutaj w tym pokoju, jak najbardziej pasuje. Natomiast tę kartę damy sobie tutaj na dół i ona będzie nam kończyła rozrost naszej siatki w dół, bo możemy mieć tylko 3 rzędy i 5 kolumn, czyli taką siatkę 5 na 3. I dostajemy tutaj jeszcze oczywiście znacznik bujności, bo pasuje symbol. Następnie kładziemy rączkę tutaj, losujemy żeton i wykładamy kolejną kartę. Drugi gracz zabierze sobie te pomieszczenie, bo mu pasuje żółte i różowy żeton. Zdobywa łapkę, zabiera żółty żeton i tutaj będzie chciał położyć kartę w tym miejscu, żeby zdobyć znacznik bujności, bo jak najbardziej pasuje symbol. I teraz jeszcze kładziemy naszą żółtą lampę w żółtym pomieszczeniu, bo nam zależy, żeby mieć więcej punktów. A teraz, skoro się miejsce zwolniło, to dajemy nasz różowy żeton. Na sam koniec, jak zwykle, jeszcze uzupełniamy, czyli dajemy łapkę na kartę, której nie wzięliśmy w tej parze, losujemy jakiś żeton, no i jeszcze wykładamy kartę pomieszczenia.
Pierwszy gracz skusi się na te pomieszczenie, ponieważ tutaj jest dopasowany żeton do pomieszczenia. I się nawet dziwi, że drugi gracz tego nie zrobił. Czyli da sobie te pomieszczenie tutaj i od razu żeton psa dopasowany. I jeszcze znacznik bujności na tej karcie. Już mamy 3, 4, 5, 6, jeszcze 2 i dostaniemy aż 8 punktów. Teraz jeszcze rączkę trzeba dołożyć na tę kartę, wylosować żeton i dołożyć kartę. Drugi gracz wyda 2 żetony ręki do roślin, żeby sobie zabrać tę kartę oraz ten żeton, bo będzie chciał go położyć w tym pokoju i jest dopasowany kolorystycznie. Oprócz tego mamy kolejny przedmiot, który również będzie się liczył do punktacji. Zdobywamy dwie łapki i jeszcze kładziemy sobie w tym miejscu naszą kartę i mamy dopasowany symbol, więc dajemy sobie znacznik bujności. Na sam koniec jeszcze uzupełniamy łapkę tutaj i kartę tutaj. Musimy patrzeć, że to w tym miejscu dodajemy właśnie żeton w kolumnie, w której nie wzięliśmy karty. I jeszcze losujemy sobie żeton. Pierwszy gracz zabierze sobie ten żeton oraz tę kartę, bo jak najbardziej mu pasuje i jeśli on ją da tutaj, to dostanie aż 3 znaczniki bujności, bo ma tutaj symbol, który pasuje oraz tutaj w tych dwóch miejscach również, który mu pasuje, czyli razem 3 znaczniki bujności. Następnie ten fotel sobie da do różowego pomieszczenia. Na sam koniec uzupełnimy łapkę tutaj, wylosujemy żeton i wyłożymy kolejną kartę. Drugi gracz zabierze sobie tę kartę, bo będzie mu pasowała, oraz łopatkę. I tutaj damy tę kartę w tym miejscu, bo dostaniemy 2 znaczniki bujności za słoneczka, bo na naszej karcie również jest słoneczko. A tę łopatkę wykorzystamy jak najbardziej do 3 roślinek wybranych. I bardzo chętnie to zrobimy, ponieważ jak dodamy tutaj jeszcze jeden znacznik bujności, to ta roślina będzie już ukończona, dlatego weźmiemy sobie jeszcze doniczkę i zaznaczymy, że już więcej tutaj znaczników bujności nie będziemy dawać. Natomiast tutaj jeszcze potrzebujemy jednego i blisko sukcesu, bo jeszcze troszkę nam brakuje. I jeszcze sobie wybierzemy tę roślinkę, żeby ją dokończyć. I dodaliśmy piąty znacznik, a więc ta roślinka również jest ukończona. I zabieramy ostatnią doniczkę z 3 punktami w tym wypadku, czyli opłacało się skorzystać z łopatki. Teraz jeszcze uzupełniamy nasze łapki i to już jest czwarta dla tej karty. Następnie wykładamy żeton i to jest znowu łopatka i kolejna karta. Teraz pierwszy gracz sobie zabierze granatową roślinkę i łopatkę i umieścimy ją sobie w tym miejscu, żeby pasowała do pomieszczenia. Następnie dostaniemy jeden znacznik bujności, bo mamy tutaj słoneczko na karcie. I teraz chcemy od razu naszą łopatkę wykorzystać i damy sobie znaczniki bujności tutaj, tutaj I chociażby tutaj. I teraz widzimy, że tutaj już mamy 7, tutaj mamy 3, natomiast tutaj ukończyliśmy naszą roślinkę, a więc zdobywamy doniczkę. Tym razem jest już to doniczka z 2 punktami. Ale zawsze coś. Musimy uzupełnić łapki. Tak jakby tej karty nikt nie chciał, tak to wygląda. Losujemy żeton i kolejną kartę. Teraz drugi gracz wyda sobie 2 żetony ręki do roślin, żeby zabrać sobie tę kartę oraz ten żeton. I tę kartę będzie chciał umieścić sobie tutaj, bo dzięki temu dostanie sobie znacznik bujności na tej karcie. Oprócz tego jeszcze używamy naszej łopatki od razu, żeby dostać 3 znaczniki bujności na innych roślinach, czyli będziemy chcieli sobie dodać tutaj, tutaj i chociażby tutaj. Następnie dokładamy już chyba szóstą rączkę na tę kartę. Wykładamy kartę i jeszcze losujemy żeton. Pierwszy gracz odrzuci sobie 2 żetony ręki do roślin, żeby sobie odświeżyć rynek kart. Czyli odrzucimy wszystkie te karty, które nie mają na sobie żetonu ręki, bo tych kart nie możemy po prostu odrzucać. Więc sobie odrzucimy to i jeszcze to sobie odrzucimy i wyłożymy sobie nowe karty. I to jest granatowa nareszcie, różowa, a tutaj sobie wyłożymy taką i taką. No i teraz pierwszemu graczowi bardzo pasuje ta karta oraz ten żeton. Od razu sobie go daję do tego pomieszczenia lampę, a tę kartę daję sobie tutaj i będzie pasowała do tego kwiatka, więc dajemy sobie tutaj, bo mamy jak najbardziej taki symbol. I jeszcze dodajemy sobie tutaj, bo też mamy symbol słoneczka, który się teraz połączył z tą kartą. I teraz policzymy sobie 3, 4, 5, 6, 7, 8. Czyli tę kartę ukończyliśmy. Od razu możemy sobie dać również ten nasz żeton z przechowywalni na kartę. I jeszcze dodajemy rączkę na tę kartę, losujemy żeton i dodajemy sobie kartę pomieszczenia. Teraz drugi gracz sobie weźmie tę kartę pomieszczenia oraz ten żeton. Od razu go da do pomieszczenia granatowego, żeby pasował kolorystycznie. A tę różową kartę da tutaj i pasuje symbol słoneczka oraz symbol półksiężyca. A więc dodajemy sobie znaczniki bujności. Tutaj mamy 3, natomiast tutaj już mamy maksymalną ilość, więc usuwamy te znaczniki bujności i zdobywamy doniczkę z dodatkowymi punktami. I ta roślina jest już skończona. Ostatni krok to dołożenie łapki do tego kwiatuszka, którego nie wybraliśmy, wylosowanie żetonu i wyłożenie kolejnej karty pomieszczenia. Koniec gry następuje wtedy, gdy już wszyscy gracze utworzą swoją siatkę 3 na 5 kart roślinności oraz pomieszczeń i wtedy możemy przystąpić do liczenia punktów i pomoże nam w tym dołączony do gry notesik.
Przystępujemy do podliczania punktów i tutaj mamy po kolei kroki, które będziemy liczyć. Najpierw liczymy wszystkie punkty za ukończone rośliny, a więc ona ma taką doniczkę na sobie. To wtedy patrzymy na te punkty w żółtym słoneczku i dodajemy je do siebie i uzyskujemy wynik za wykonane kwiaty. Teraz liczymy sobie pozostałe nasze znaczniki bujności i dzielimy je przez 2. Czyli przykładowo u pierwszego gracza tutaj mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 znaczników bujności. Podzielić na 2 to jest 4. Czyli dostajemy 4 punkty za pozostałe znaczniki bujności. Następny krok to obliczenie punktów za doniczki, które nam dodatkowo punktują. Czyli tutaj dodajemy do siebie 3, 1, 1, 2 i to nam razem daje 9 punktów. Kolejne mamy karty pomieszczeń i one punktują w taki sposób, że każda dopasowana roślina kolorem do pomieszczenia daje nam jeden punkt, ale jeśli znajduje się w pomieszczeniu przedmiot, który jest w tym samym kolorze co tapeta tego pomieszczenia, to wtedy zamiast jednego punktu za dopasowany kwiatek otrzymujemy 2 punkty. A więc przykładowo tutaj mamy papugę na żółtym tle w żółtym pomieszczeniu, a więc tutaj mamy 3 kwiaty żółte, więc otrzymamy 2 razy 3, to jest 6. I tutaj tak samo mamy na granatowym tle złotą rybkę i mamy jednego kwiatka. I zamiast jednego punktu otrzymamy 2 punkty, bo mamy przedmiot pasujący do tła z przedmiotem. I w ten sposób właśnie obliczamy nasze punkty za pomieszczenia i wpisujemy sobie wynik. W tym przypadku jest to 12. Kolejny krok to jest obliczenie punktów za przedmioty. I tych przedmiotów mamy aż 8. I w zależności właśnie zgodnie z naszą kartą, ile mamy tych przedmiotów, to taką ilość punktów otrzymamy. W naszym przypadku pierwszy gracz miał 5 przedmiotów, a więc jest to 12 punktów. I teraz sobie policzymy właśnie te przedmioty. Jest to papuga, złota rybka, fotel, pies, lampa. A za 5 przedmiotów zgodnie z tabelką otrzymujemy 12 punktów. I wpisujemy sobie właśnie te 12 punktów. Ostatnie dwa kroki punktacji to jest nagroda dla kolekcjonera i dla dekoratora. Czyli patrzymy, czy mamy wszystkie rodzaje kart pomieszczeń i my widzimy, że tutaj jest kolor żółty, granatowy, różowy, pomarańczowy i seledynowy. Czyli dostajemy 3 punkty i tak samo otrzymujemy 3 punkty za wszystkie rodzaje kwiatów, czyli mamy żółtego kwiatka, granatowego kwiatka, seledynowego kwiatka, różowego kwiatka i pomarańczowego kwiatka, czyli również dostajemy 3 punkty i tutaj tych punktów jest 77. Tak będzie wyglądał drugi gracz i on ma podobną sytuację. Tutaj liczymy 2 i 2 to jest 4 za pomieszczenia. Później tutaj mamy 2 punkty za tego kwiatka, bo jest dopasowany do tego pomieszczenia i mamy pasujący przedmiot w pomieszczeniu. No i w ten sposób będziemy liczyć również drugiego gracza i tutaj właśnie pierwszy gracz wygrał jednym punktem z drugim graczem.
W grze Doniczki mamy jeszcze wariant z kartami celów i rozgrywka przebiega w ten sam sposób, ale jeszcze dodatkowo patrzymy na karty celów, czyli na samym początku wylosowalibyśmy kartę celu dla roślin i tutaj mamy za każdy brakujący rodzaj rośliny 2 punkty. Tutaj mamy cele przedmiotów, czyli za każdą parę doniczek tego samego rodzaju. I jeszcze wylosowalibyśmy sobie cel pomieszczenia za każde pomieszczenie niepasujące do żadnej sąsiadującej rośliny. I byśmy sobie właśnie takie 3 karty celów dodatkowo wylosowali i byśmy sobie grali tak, jak normalnie sobie gramy, ale oprócz tego jeszcze zwrócilibyśmy uwagę na te karty celów, żeby zyskać ewentualnie dodatkowe punkty. I również w naszym notesiku jest miejsce właśnie na te dodatkowe punkty. Mamy tutaj cele roślin, cele przedmiotów i cele pomieszczeń. Jeśli jakiś gracz wykona cele związane z tymi kartami, to dostaje dodatkowe punkty. Dziękuję za uwagę, a to była gra Doniczki.